No cześć, Markowe Klocki z tej strony. Dzisiaj jesteśmy w LEGO Store, bo jest fajna akcja. Rozdają klocki za darmo. A szczegóły za chwilę.
Markowe Klocki!
Ale o co w ogóle chodzi? Ogólnie raz na jakiś czas jest akcja w LEGO Store'ach, że w związku na przykład teraz z premierą One Piece yy, można dostać klocki za darmo. Tego też niewiele myśląc, wsiadłem, wziąłem córkę ze sobą, tutaj za kamerą zresztą, i ruszyliśmy do Lego Store'u. Zobaczymy, coś zbudujemy, pobawimy się trochę, coś fajnego będzie. Zapraszam. Ogólnie tak dużo się działo, że nie miałem czasu nic nagrać. Myśmy przyszli pół godziny wcześniej i już była taka kolejka, jaka jest na zdjęciu. Podchodzili pracownicy z Lego, dawali wszystkim kwitki, takie bloczki i tyle osób, ile dostało, to mogło wejść na ten event. To jest właśnie bloczek zaznaczony strzałką. Potem przy wejściu dostawaliśmy instrukcję i siateczkę z klockami. Każdy szedł tam sobie w jakieś miejsce, które sobie upatrzył, no i budował zestaw. I ze zbudowanym zestawem można było iść do domu. No ale my oczywiście tego nie zrobiliśmy. Poszliśmy jeszcze oglądać inne rzeczy. Zaraz zobaczycie. Słuchajcie, to jest główny sprawca zamieszania. Główny zestaw z nowej serii One Piece. Ale coś wam powiem w tajemnicy. Nie ma obsługi. Za miesiąc będzie taniej w każdym sklepie w internecie. A na razie jest tylko w Lego, więc poczekajcie jeszcze z nim. Wtedy sobie go kupicie. Od szczerbatka zaczynamy. Bardzo ładny zestaw. Przejrzymy sobie wszystkie gabloty teraz. No i Soundwave z Transformersów. Wreszcie jakiś Decepticon z Soundbrickiem wbudowanym, także super. Tutaj budowane na dinozaury. Bardzo ładne zresztą. Ninjago. Bardzo lubię tą serię, szczególnie te nowe zestawy z Ninjago Legends. No ten smok jest po prostu fenomenalny. Bardzo, bardzo ładny. Fortnite Battle Bus. Też muszę go kiedyś kupić, bo bardzo ładny zestaw. Na żywo jeszcze lepiej wygląda niż na zdjęciu. No i ten mech najnowszy. Muszę powiedzieć, że jest duży. Na żywo robi też świetne wrażenie. Seria botaniczna. Bardzo ładna, jak zawsze trzyma poziom. Tutaj nowsze zestawy też pokazane są. No i Formuła jeden ciągle w gablotce. Gwiezdne Wojny, ten czołg to jest dramat, za drogi. No nie polecam go, nie polecam go. Trochę Marvela, ale to już chyba stare zestawy. Nic ciekawego w sumie tym razem. No i prezenty, co można było dostać do zakupów za pewne kwoty. To jest najnowszy prezent. No i trochę kreatora, trzy w jednym. Taki oto lisek. A z innych zestawów takie fajne prezentowe, słonik, torcik, można takie cyferki też zbudować.
No i na tym kończymy dzisiejszy filmik. Tak to wyglądało. Całkiem fajny ten event z mini buildem w LEGO Store, no ciekawe premiery. Tymczasem kończymy na dzisiaj. Dawajcie lajki, subskrypcje, wiecie, jak to działa. Na razie, cześć!